Wow, jakie macie świetne knajpki. Przygotujmy wszystko na powitanie gości. Zaczynam! Na ścianę powiesiłam dużego pączka z półeczkami. Ustawię na nim słoiki z różnymi smakołykami, którymi będę ozdabiać moje ukochane pączusie. Ale pięknie to wygląda. Okej, kontynuuję. A tutaj ustawię witrynkę z gotowymi pączkami, żeby każdy klient mógł wybrać sobie ten, który mu się podoba. Będę też mieć pączki na patyczkach, żeby nikt nie pobrudził sobie rąk. I kolejny stojak na zwykłe pączki ze słodkim lukrem. Obok postawię fontannę z truskawkową czekoladą. Po pierwsze można w niej maczać pączki, a po drugie to bardzo ładnie wygląda. Myślę, że mam już wszystko przygotowane. Kto następny? Teraz moja kolej. Ja mam stoisko z lodami. Umieszczę na ścianie takie fajne naklejki. Wygląda super. A tu ustawię urządzenia z różnymi posypkami. Są takie pyszne i kolorowe. Moi klienci na pewno je pokochają. O, a teraz najważniejsze. Wystawię wszystkie rodzaje lodów, jakie mam. A mam ich bardzo dużo. Do wyboru, do koloru. A tutaj będą stać moje firmowe rożki. Udekorowałem je różnymi smakołykami, żeby były jeszcze lepsze. Gotowe. Co tam u Jess? O nie! Nie doniosłam. Ach, muszę to teraz znowu poukładać. Okej, Jess, weź się w garść. Trzeba wszystko przygotować przed przyjściem klientów. Tutaj postawię wszystkie opakowania na jedzenie. A tutaj będą plakaty z menu, żeby każdy mógł sobie coś wybrać. A na ladzie postawię stos burgerów i grill, żeby wszystko wydawać gorące. Pozostało go tylko rozgrzać. Hop! I gotowe. Wow, wasze gastropunkty wyglądają bardzo fajnie. Nie mogę się doczekać, kiedy przyjdą pierwsi klienci i spróbują waszego jedzenia. Ale wcześniej musicie ogarnąć nie tylko lokal, ale i ogródki, żeby goście mogli tam usiąść i coś przekąsić. Wow, ale szybko i fajnie wam to idzie. Już widzę pierwszych klientów. To policjantka i złodziej. Czy to kawiarnia z pączkami? Uwielbiam je. I cóż za urocza sprzedawczyni. Dzisiaj chcę spróbować o tego pączka. Pani policjantko, jestem taki głodny. Mogę dostać tego małego pączka, proszę. Chcesz pączka? No dobra, za kratami nie zjesz czegoś takiego jeszcze przez długi czas. Dlatego kupię ci jednego pączka. Świetny wybór! Zrobię wam dwa pączki. Jeden z polewą truskawkową, a drugi z mleczną. Z wierzchu ozdobię je kolorową posypką.
Proszę, częstujcie się. O tak, wyglądają niesamowicie. No co, złodzieju, zjedzmy coś, zanim pójdziemy na posterunek. Smacznego, kolego. O, to jest niewiarygodnie pyszne. Zgadzam się. Oj, czy to trzęsienie ziemi? O rany, jakie duże dziecko! Cześć, poproszę najpyszniejsze lody w takim rożku. Dobrze, zaraz coś wymyślę. Wezmę gałkę lodów truskawkowych, chociaż wiesz co? Włożę do rożka wszystkie smaki. Chcę lody! Już, już, trzymaj. Jakie to jest pyszne! Wow, a co tam jeszcze jest? Robią tu pączki? Chcę takiego ogromnego pączka! Nie jestem pewna, czy dam radę ci dać właśnie taki. Ojej. Sam go sobie wezmę. Bardzo go chcę. Jest taki piękny. Muszę go dosięgnąć. O nie, zaraz zrujnuję moją kawiarnię. Muszę ulepszyć jego rożek z lodami, żeby spodobał mu się bardziej niż ten gigantyczny pączek. Ej, zobacz, co ja dla ciebie zrobiłam. Wow, to wygląda niesamowicie. Jest takie pyszne. Rewelacja. Pączki z lodami, co może być lepszego? Dziękuję. Oj, gdzie ja się znalazłam? Wylądowałaś w McDonald's. Chcesz coś? I tak, jestem taka głodna. Świetnie, zrobię dla ciebie moje ulubione i popisowe danie. Nie ma go nawet w menu. Robię je tylko dla specjalnych gości. Muszę dodać więcej nuggetsów i sera. O tak. A teraz wszystko zwijam. Gotowe. Muszę tylko włożyć wrapa do opakowania. Dodam frytki. No i oczywiście zabawkę. Wow, wygląda zupełnie jak ja. To prawda. Włożę ją do Happy Meal. No właź. O, po co od razu tyle agresji? To moje zamówienie. Wszystko w porządku, nie martw się. Muszę ci tylko nalać Pepsi do kubka po Coca-Coli. Myślę, że na pewno ci się spodoba. A no tak, jeszcze słomka. Smacznego. Wow, ale fajnie, dzięki bardzo. Hej, a kto za to zapłaci? Ach, ci klienci. Dzień dobry, Ethan. Słyszałem, że masz najsmaczniejsze lody w mieście. Muszę ich spróbować. Chcę czekoladowe lody. Już się robi. Zrobię ci lody czekoladowe w czekoladowym rożku. Na pewno ci się spodobają. Smacznego. O, wyglądają naprawdę dobrze, ale możesz dać więcej. I jeszcze więcej? Nie ma problemu. Włożę jeszcze jedną gałkę. Jeszcze więcej? No okej, to dodam kolejną. O tak, to jest właśnie to, czego potrzebuję. Nie mogę się doczekać, żeby ocenić smak. Uwielbiam czekoladę, więc dodam jeszcze mojego firmowego syropu czekoladowego.
To będzie prawdziwa bomba czekoladowa. Próbuję. O tak, to jest fantastyczne. O jacie, Wednesday w moim lokalu? Zrób mi burgera i szejka. Już działam! Zrobię dla Wednesday najlepszego burgera w jej życiu i będzie częściej do mnie zaglądać. A teraz zajmę się mlecznym szejkiem. Dodam sporo borówek, zaleję mlekiem i wszystko jak należy wymieszam. Smacznego, Wednesday! Dziękuję. Spróbuję burgera. Zjadliwy. A jak smakuje mleczno-owocowy szejk? O rany, chyba zaraz się zacznie. Ten szejk to wybuchowy napój, zapomniałam jej powiedzieć. O mój Boże, jak dużo klientów! Gratulacje, kochani, wasze lokale są bardzo popularne. Mam dla was bardzo proste zadanie. Musicie przygotować jajka sadzone. Nie macie nic trudniejszego. Spokojnie, to będzie arcydzieło. Ej, babciu, przestań spać. Challenge się zaczął, musimy usmażyć jajka. Jajka? Dziękuję, wnuczku. Dobra, czas zaczynać. Mary, ja też potrzebuję oleju. Oczywiście, czym są jajka bez oleju? Dlaczego nic nie leci, głupia butelka? Okej, trochę dużo, ale nie szkodzi. Ted, no teraz musisz wziąć jajko i rozbić na patelnię. To bardzo proste. A, no, rzeczywiście, nie ma nic prostszego. A ja! A ja!
Ups.
No, prawie ci się udało. Co za nieudacznicy. Zdecydowanie mogę ich pokonać. Gotowanie mam we krwi. Jajka sadzone to prościzna. Zrobię coś fajniejszego. Najpierw trzeba oddzielić żółtka od białek. Następnie porządnie ubijamy białka aż do sztywnej piany. Otrzymamy białą, puszystą masę. Po co ona to robi? Nie mam pojęcia. Wychodzi świetnie. Teraz trzeba wymieszać żółtka i wylać na patelnię. Patrzcie i uczcie się.
To jakiś dziwny sposób. Dlaczego trzeba było oddzielać żółtka od białek? Bo tak właśnie można zmienić jajka sadzone w coś bardziej wyrafinowanego. Zobaczcie, jak szlachetnie wygląda moje danie. To przecież rewelacja. No rzeczywiście, ale mnie wystarczy tylko sól i pieprz, żeby moje jajko smakowało lepiej. Ted, co się z tobą dzieje? Gorąco, dlaczego to tak syczy? Co to się dzieje? Pomocy, te jajka chcą mnie zabić! Może najwyższy czas wyłączyć kuchenkę. Wszystko przypaliłeś. Nieprawda, tak właśnie miało być. Zwłaszcza, że z łatwością poprawię wygląd i tak już pysznych jajek kleksem zbitej śmietany. Właśnie tak. No i co, wygląda super! Ja też jestem gotowa. Wow, Mary, wyszło ci coś wyjątkowego. To takie niezwykłe. Ręce precz, to kulinarne arcydzieło. Kate, no to wybór należy do ciebie. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Co to jest to czarne z białym kremem? Nie mogę tego nawet pokroić. A jajko w środku wygląda bardzo ładnie i apetycznie. Muszę spróbować. Pyszne! To jest dokładnie to, czego chciałam. Ciekawe, jakie danie znajduje się na trzecim talerzu. Wygląda jakoś dziwnie. Dobra, zaryzykuję. Smakuje całkiem nieźle. Mimo wszystko i tak wolę najzwyklejsze, ale wciąż bardzo smaczne jajko sadzone. Babciu, wygrywasz! Kocham cię! Babcia wygrała! Załatwiłam was! W tej rundzie będziecie musieli poczęstować mnie pysznym burgerem. Znowu jakieś proste zadanie. Nic o nich nie wiem. A ja uwielbiam burgery, pod warunkiem, że sam nie będę musiał go jeść. Czas zacząć. Dobra, no to mam wygraną w kieszeni. Ej, to mój pomidor. Nie możesz go tak po prostu zabrać. Moją wnuczkę czeka nie tylko pyszny, ale i zdrowy burger. Kotlet mi się nie przyda. Jest bardzo szkodliwa. Nie bardziej niż ty. Najważniejsze to gotować z miłością, wtedy burger będzie nie tylko zdrowy, ale i pyszny.
Rozłożymy pomidora, ogórek, cebulę i sałatę i gotowe. No to właśnie rozumiem przez zdrowe odżywianie, nie to co wasze paskudztwa. Nawet kozy na łące nie zjadłyby tyle trawy. A ty zaproponujesz to swojej wnuczce? Czym jest burger bez kotleta? To przecież najważniejsza rzecz. Ale trzeba też pamiętać o serze i sosie. Ach, już mi ślinka leci na sam widok. Aha, głupia cebula! Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby dodawać je do burgerów? Mam to gdzieś, nie będę niczego robił. Nie denerwuj się, lepiej zjedz tabliczkę czekolady. Tabliczka czekolady? Tak, to świetny pomysł. Po co robić zwykłego burgera, skoro można zrobić go na słodko? Czekoladowo. Wychodzi naprawdę fajnie. Pozostaje tylko włożyć do środka jeszcze więcej czekolady. Jestem pewny, że Kate będzie zachwycona. To najfajniejszy burger, jaki kiedykolwiek widzieliście. A wisienką na torcie będzie syrop czekoladowy, który nada burgerowi apetyczny wygląd. Ekstra! Wow! Nigdy nie widziałam czekoladowego burgera. Myślę, że będzie pyszny. No rewelacja! Ale zobaczmy, co mamy dalej. Stop, a gdzie jest kotlet? Co ja jestem, koza z łąki? Nie no, to smakuje zbyt zdrowo. Ten burger nie wywołał u mnie pozytywnych odczuć. Został jeszcze trzeci kandydat. Ten burger wygląda o wiele lepiej. Pyszności! W sam raz na obfity obiad. Ale którego burgera wybrać? Na słodko czy na słono? O tak! Jednak słodki podoba mi się najbardziej. Jest taki oryginalny. Yes! Wygrałem! Co tym razem będziemy gotować? Chcę naleśniki. Dawno ich nie jadłam. No to teraz was załatwię. Co? Macie przechlapane. Naleśniki? Nie wiem, jak je przygotować. Co mam robić? No dobra, zaczynamy. Moją jedyną szansą jest podglądanie, jak inni gotują. Aha, czyli trzeba zacząć od mleka. Nadszedł czas na jajka. A teraz trzeba dodać mąkę i dobrze ubić. To tak na wypadek, gdybyście wszyscy zapomnieli. Lepiej zapisujcie.
Kochanie, jestem babcią, nie zapominam o niczym i nie potrzebuję tych twoich śmiesznych wskazówek. Co ja mam robić? Chyba będę musiał ograniczyć się do widelca. No dobra, lepsze to niż nic. Wyszła jakaś paskudna papka. Ted, patrz i ucz się. Naleśniki babci są najsmaczniejsze. No pięknie, myślę, że będą bardzo smaczne. Rewelacja. Mary, co ty robisz? Chcę, żeby naleśniki wyglądały fajnie. Jeśli będą kolorowe, to pozostawią po sobie znacznie lepsze wrażenie. Będę musiała cię rozczarować, babciu. Już przegrałaś. A jeśli dodatkowo naleśniki mają nietypowy kształt? No to na pewno was załatwię. Ale jestem geniuszem. Zrobię naleśnika nie tylko w niezwykłym kształcie. Zrobię portret Kate. Na pewno jej się spodoba. A co ja mam robić? Mam całkowicie pustą patelnię. Może wyleję to wszystko i coś z tego wyjdzie? Kate, spójrz, jakie to piękne. Powinnaś spróbować moich naleśników, są smaczniejsze. Ojej, coś tu się pali. To przecież mój naleśnik. Kurczę. Co za smród. Ja też już skończyłem. Wszystkie naleśniki wyglądają wspaniale, ale pierwszym, którego chcę spróbować, jest ta piękność w środku. Myślę, że ta dziewczyna jest bardzo podobna do mnie. Jeszcze nigdy nie widziałam swojego portretu na naleśniku. Smakuje niesamowicie. Rewelacja. Ale ten spalony kawałek nie wygląda apetycznie. Chyba nawet nie będę go próbować. Zostały tylko naleśniki z trzeciego talerza. Palce lizać. To zdecydowanie najsmaczniejsze naleśniki ze wszystkich. Babciu, wygrywasz. Super! Hurra, wiedziałam, wnuczko, świetnie sobie poradziłaś. Zaraz wam pokażę. A masz! I jeszcze!